Cieszę się bardzo, że poprzez ten koncert dzisiejszy wieczorny możemy przywołać pamięć błogosławionego, a już wkrótce oficjalnie świętego Jana Pawła drugiego.
Siebie samego na nowo. Lub też inaczej, niech On ci tylko pomaga, a ty go prowadź.
Na twym pogrzebie modlił się z nami nawet wiatr. Wciąż z Ewangelią kartki przewracał, szukał słów pięknych, ważnych dla ciebie. Modlił się szeptem. Modlił i płakał jak każda siostra i każdy brat.